Dłużej tego nie zniosę. Wygrałeś. Phoebs, zamiast samolotem leć rakietą. I to na rodzinną planetę. Ross, dzwonił Tom Jones. Masz mu oddać spodnie. Grzebi noga? Umawiasz się z postacią z Fragglesów? Wersja polska na zlecenie HBO Start International Polska. Tekst Maria Buchwald. Czytał Radosław Popłonikowski.
Nigdy więcej. Nigdy więcej.
Teraz prędzej, bardziej, więcej tempa mi tu dajcie. Podróż, filmy, zwroty akcji. Mam bez irytacji, nie przerywa, to wygrywam. Tak dla satysfakcji. Chmura już nie straszy mnie, wjeżdżam w nią jak chcę. Zdalnie, ładnie, zgrabnie, fajnie, bardziej namacalnie znika cały stres. Łączą się wszyscy, świat znowu szybszy, świat zajęty lepszym połączeniem.
Pędzi 5G bardziej, więc łączmy się bardziej w T-Mobile.
Ściągaj, szeruj i żyj.
Oyakata, o ja, jaka Azja! Raj pad thai jak tajskie słońce, miłe i gorące. Oyakata, o ja, jaka Azja! Jaki smak i fantazja! Taki koreański grill w kilka chwil. Oyakata, smak Azji. O ja!
Wielkanocne zakupy robię w Lidlu. Od czwartku pościel 50% taniej od 29,95. Prześcieradła z mikrowłókna z gumką 1 plus 1 gratis. Mop i ręczny odkurzacz parowy 2 w 1 jedynie 139 zł.
Kiedyś do ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec od tego, co jest mi pisane, by znów tańczyć z tobą nad ranem. Kiedyś do ciebie wrócę, już bez żadnych złudzeń.
Najwięcej klientów wybiera Play na kartę. Ty też dołącz do sieci 5G w Play i zyskaj 5000 gigabajtów przez rok z pakietem za 45 zł, w tym aż 600 gigabajtów na start, bo w Play płacisz mniej.
Play.